Dzień dobry, moje kochane dzieciaczki. Dawno się nie widzieliśmy i chociaż w ten sposób mam nadzieję, że będziecie mogli mnie posłuchać i razem ze mną pośpiewać. Tak jak zwykle na początek rytmiki zapraszam do śpiewania piosenki na powitanie. Podajmy sobie ręce, już powitania czas, w zabawie i w piosence muzyka wita was. Pam, pa, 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 pam, pa, pa, pam, pa, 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 pam, pa, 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 pam, pa, pa, pam, pa, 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 pa. Tak się dosyć przykro złożyło, że gdy przyszła do nas wiosna, to my niestety siedzieliśmy wtedy w domu i nie mogliśmy się spotkać razem. W związku z tym dzisiaj chciałabym Wam zaproponować piosenkę właśnie związaną z wiosną. Posłuchajcie ją uważnie i spróbujcie wysłuchać, jaki tam się pojawia ptaszek. Może już tego ptaszka znacie, może go widzieliście, a może dopiero pierwszy raz o nim usłyszeliście. Posłuchajcie. Szumią w lesie stare drzewa, kos piosenkę z nami śpiewa. Śpiewaj, śpiewaj tak jak on. Din don, din don, din don, din don, din don, din don. Na pewno już wiecie, jaki tam ptak się pojawia. Tak, to jest właśnie kos. Kos śpiewa z nami piosenkę. A żeby nam nie było nudno i żebyśmy tylko tej piosenki nie śpiewali, to proponuję Wam, żebyście znaleźli w domu jakiś instrument. I powiem Wam, że ja dzisiaj znalazłam bębenek. Zobaczcie, jaki to jest bębenek. On wcale nie jest taki zwyczajny. Mam tutaj pudełko plastikowe. Ono jest po jakimś produkcie. Zostało mi pudełko samo i zobaczcie, w jaki sposób prosto można z niego zrobić bębenek. Brzmi zupełnie tak samo. Może prawie, prawie tak samo. W takim razie spróbujmy tę piosenkę zaśpiewać z bębenkiem. Myślę, że będzie bardzo fajnie, jeśli nasz bębenek będzie grał wtedy, kiedy ptaszek śpiewa din don, din don, din don. Posłuchajcie i spróbujcie razem ze mną. Szumią w lesie stare drzewa, kos piosenkę z nami śpiewa. Śpiewaj, śpiewaj tak jak on. Din don, din don, din don, din don, din don, din don.
Myślę, że każdemu z Was na pewno się uda w ten sposób pośpiewać i pograć, byle nie za długo, żeby nie męczyć też Waszych rodziców. Życzę miłej zabawy i do zobaczenia następnym razem.